Witajcie w drugiej części kopalni. Jak już mówiłem, jesteśmy w kopalni. Przepraszam, że zakończenie było takie nagłe, ale niestety demowa wersja Bandicama tylko pozwala 10 minutówki. Ło, muchomorki. Przepraszam, że mam tylko darmową, ale no pełnej wersji znaleźć nie umiałem. Wybuchy tam. Uff. Dużo pewnie jest tych potworów. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek się podobał. Jak chcecie więcej odcinków, to mówcie. Nie, nie. Jest. Zamarł tam. Paczek, maczek. Ajajaj, tego się nie spodziewałem. Zły bloczek wziąłem. Ja chciałem dostać tam. Okej, to idziemy, nie? Co nam pozostało innego? Jeju! Ale żem się wystraszył teraz. W Minecrafcie, żem się... O, Creeper! Ani mi się wasz Jest. Zanim wybuch. Potajemnie, żeby się nie dowiedział. Dobra. Skąd on mnie strzelił? Stąd, co nie? Kopalnia za ścianą. No i co tak głośno ryczycie? Gdzie wy jesteście, że tak głośno? Niech mnie od góry nie wezmą, błagam. A ta kopalnia się kiedyś skończy? Tam jest koniec. Ta kopalnia się chyba nigdy nie skończy. Za mną jest?
A jeszcze najdziwniejsze jest to, że jeszcze skrzyni nie spotkałem, albo spotkałem, tylko się zagapiłem. Damy mu jeść. Niech sobie zje chlebka. Nie, nie chce mi się tego odblokowywać. Nie, nie będę. Tak to bym poszedł tamtędy, a tak to poszłem tędy i jestem z siebie zadowolony. Zejdziemy po schodkach. Jesteś tam? Nie. Emocje sięgają zenitu, później tam pójdziemy, zobaczymy, co to... Ej, ej, rozwalić to. Rozwalić to trzeba. Widzę tam ten jeden z tych potworków się czai. Ojojoj, jaki Matrix. Co to za Matrix? Ej, ej, skąd ty tutaj? Ciekawe, czy takich potworków będzie więcej. Dużo pajęczyny. A tam dalej jest. A lepiej wolę to z nożem teraz łazić. Dobra. Tniemy to na szybko, szybko. Okej. Ciekawe, ile już nagrywamy. 10 minut będzie trwał ten odcinek, więc jak niezapowiedzianie się wyłączy, to nie będzie moja wina, tylko programu Bandicam, bo nie mam pełnej wersji i przepraszam was za to. Ej, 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 Matrix, Paranormal Activity. Nie, nie, ja ci nie pozwolę mnie tak wziąć od tyłu. To nie jest już kopalnia. Ej, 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 wybuchaj sobie. Czy znikąd, z góry. Nie, ja tam nie idę. Idę najpierw kopalnią masz. Kopalnia się jeszcze nie skończyła. Czyżby wreszcie koniec? Czyżby wreszcie koniec kopalni? Nie. Nie, nie ma lipy. Ta kopalnia się nigdy nie skończy. Zombiak! Dawno cię nie widziałem, a chciałem sobie powalczyć z kimś normalnie.
O, to tu tak ciemno. Fajna taka długa kopalnia. No koniec. I chyba to już koniec. Widzieliście prawie całą kopalnię. Całą największą kopalnię Minecrafta. No, na pewno będą większe jeszcze. No, bez jaj. Jeszcze? Ja i ten dźwięk minecraftowy horror. To nie? No, ile tego jeszcze, no? Tam jest strasznie, tam nie idę. Najpierw sobie pooglądamy wszystko. Czekaj, teraz to się, serio to się teraz tak trochę zgubiłem, to nie ma innego wyjścia, trzeba iść tam. A! Jaki Matrix! Ty na górze jest Matrix. Na górze jeszcze. Zje sobie. Ojej. No z noża go! Dwóch na jednego? Byłem tam. To musimy iść do tego strasznego miejsca tam, gdzie nie chciałem iść. Nie, tam jeszcze jest kawałeczek kopalni, to się może jeszcze wspiemy do góry. Wolę wszystko pozwiedzać w tej kopalni, żeby być obeznany.
No i tam na górze jest pozwiedzana kopalnia. Znaczy tam na dole. Wolę sobie wszystko dokładnie pozwiedzać, bo potem nie będę musiał... Świeci się tam, czyli chyba tam byłem. Ale to trzeba... Zasłonięta część kopalni. Fuck, jestem w pułapce. Won! Byłem przez chwilę w pułapce, ale z niej wyszłem. Chyba to będzie trzyczęściowy odcinek. Więc jak mi łaskawie wyłączy